Cześć, witajcie moi drodzy. Zaczynamy poniedziałek, zaczynamy klina, nowy tydzień i nowi my. Zapraszam. No bo niby czemu nie próbować nowy ja od każdego poniedziałku, przynajmniej w kwestiach różnych, nie? Byleby to nie była zasada oczywiście, że no, od poniedziałku się zmienia, nie? No tak wiecie, o co chodzi. Kochani, dzisiaj jedziemy z codziennych refleksji. Na 6 marca mamy taki tekst. Koncepcja wiary. Nie pozwól, aby jakieś twoje uprzedzenie wobec tych określeń duchowych powstrzymały cię od starannego rozważania, co one dla ciebie znaczą. Koncepcja wiary jest trudna do przełknięcia, gdy we mnie i wokół mnie pełno jest lęku, zwątpienia i złości. Niekiedy już sam pomysł zrobienia czegoś nowego, czegoś, czego nie zwykłem robić, może stać się w końcu aktem wiary. Jeżeli czynność tę ponawiam regularnie, nie zastanawiając się zbytnio nad tym, czy to słuszne, czy nie. Gdy zdarza się zły dzień i wszystko idzie nie tak jak trzeba, pójście na meeting lub rozmowa z innym alkoholikiem często wystarcza, aby odwrócić moją uwagę od kłopotów, przekonać mnie, że różne problemy nie są aż tak niemożliwe do rozwiązania, ani tak przytłaczające, jak myślałem. Na tej samej zasadzie pójście na meeting czy rozmowa z innym alkoholikiem stanowi akt wiary. Tutaj jeszcze jest fragmencik tekstu, ale jakby do tego, moi drodzy, chciałbym nawiązać, bo jak generalnie wiarę często kojarzymy przede wszystkim z tym wymiarem duchowym. Tutaj też jest jakby to na początku opisane. Ale ja mówię zawsze, wiara przede wszystkim to jest to, że w to, że można żyć inaczej. I teraz tutaj, czy masz wiarę w to, a może już wiesz, bo to jest co innego, że kiedy jest ci naprawdę bardzo źle, kiedy jest ci paskudnie, zwyczajny telefon do jakiegoś znajomego, do alkoholika, czy pogadanie z kimś na grupie, na meetingu, czy już wiesz o tym, że to po prostu działa? Czy wierzysz w to, że chociażby sama rozmowa z kimś może ci pomóc? Czy wierzysz w to, że kiedy ci się nie chce pójść na meeting, kiedy ci się nie chce wziąć tego telefonu do ręki, jak już jest naprawdę się paskudnie czujesz, czy wierzysz w to, że może ci to wszystko pomóc? Bo czasami jest tak, że ja wiem, ten telefon waży 2 tony, jak się ma głoda albo doła, żeby zadzwonić do znajomego, albo jakieś takie umniejszenie swoim problemom, bo inni mają gorzej. Natomiast tutaj pytanie, czy w to wierzysz, bo jeżeli wierzysz, no to po prostu trzeba spróbować, bo to nie jest tak, że jak uwierzysz, nagle będzie łatwiej wziąć ten telefon, zadzwonić. No nie, ale jakby od tego zacznij swoje działanie. Jeżeli masz doświadczenie za sobą już takie, że zwykła rozmowa z kimkolwiek pomogła, to może się okaże, że hej, może coś w tym jest, może jednak uwierzę w to, że te rozmowy z innymi ludźmi, te meetingi, proszenie o pomoc, że to może jednak spowoduje, że zmienię to swoje życie, nie? No, może tak warto spojrzeć na to. Ja pamiętam, słuchaj, jak jeszcze chlałem, to była końcówka maja 2000, przepraszam, początek maja 2009 roku, chyba to był 2 maja, sobota.
I pamiętam, jak moje rodzeństwo zebrałem, ja tam w książce o tym pisałem i powiedziałem im, że no po prostu od poniedziałku idę na terapię, bo sobie nie radzę z chlaniem, nie? Wszyscy oczywiście zdziwieni, przynajmniej takich udawali. Ja oczywiście nie powiedziałem czegoś, czego oni by nie wiedzieli, natomiast poczułem ogromną ulgę wtedy, nie? I sobie wtedy właśnie pomyślałem, jeszcze nie byłem nigdy na meetingu, nigdy nie byłem na grupie, na terapii, wtedy sobie pomyślałem, hej, może to jest to, może tędy warto iść, nie? I od tamtej pory wierzę w to. I mimo też czasami nie chce mi się gdzieś do kogoś zadzwonić czy coś, chociaż rzadko mi się już naprawdę to zdarza. Wierzę w to i wiem o tym, że rozmowa i telefon naprawdę pomaga. Daj znać, jak myślisz o tym, co myślisz o tym, jakie masz doświadczenie i czy w to wierzysz, jak to widzisz. Dobrego dzionka życzę, pozdrawiam cieplutko i do jutra, cześć.